Witam was serdecznie w kolejnym filmie już na kanale. E, co, wypuścimy sobie kaczki i kozy przed szkołą. Nakarmimy je. Trzeba iść do szkoły. Najpierw kaczuszki wyjdą. Tam zaraz pewnie mały Halinek wyskoczy. O, siema mały. Kaczuchy niech sobie idą. Jak widzicie, przywiozłem tutaj parę czubatych, żeby mi się z biegusami tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, żeby mi się nie mieszały. Zniosła ona u mnie, kurczę, cztery jajka i na razie cisza. Nie wiem, czy ona gdzieś znosi sobie tu w krzakach, czy co. I czy mi tutaj pies gdzieś się zjada, bo nie wiem naprawdę. Tak więc tutaj ogólnie w domu mam trzynaście kaczek. Para czubatych, jest dziesięć francuskich, bo są trzy, trzy kaczory, siedem kaczek. Jest jedna ten taka mieszana, co kiedyś mi powstała, to chyba wtedy co miałem tego kaczora dworka i podeptał francuską i taka wyszła z tym pierścieniem. Latają, bo latają, no. Dobra, to teraz wypuścimy sobie kozy. Alinka też chce wyjść, to sobie wyjdzie. Na nożyczki, profesjonalne zamykanie oczywiście. Rogate już spuściłem, te nowe, bo widzę, że młodym krzywdy nie robią. Jeszcze coś jest? Chyba wszystko. Zobaczcie, ile tego jest. Oczywiście tu gdzieś koziołek Haliny pewnie biega. Zobaczcie, jak wesoło, kolorowo. Hyc na drzewo, nie? O jeny. O, tu jest koziołek po Halince. Wtedy nie nagrałem, jak się on urodził. To jest koziołek właśnie, chyba on jest tak. Bo jest największy, to jest koziołek od Halinki. Urodziła koziołka bezrożnego. No Elka to wiecie, ta niebieska jest Elki. I tutaj ta taka, też taka brązowo-niebieskawa, o ta największa. A resztę to są od Bianki i Baśki. Zobaczymy, co te nowe będą miały. Jak widzicie, ta nowa, ta starsza ma taki naprawdę brzuch, brzuch już galantawy. Ta mała, nowa, młoda ma mniejszy, ale też już coś tam jej się nie daje. Jakieś odpadki daliśmy jej tutaj, jakieś marchewki, coś tam im rzuciłem, winogron, tam sobie też kaczki dojedzą. O, Biankbance tam smakuje. O, Halinka krzyczy już za małą, żeby do niej wrócił. Ale te tylko by ziarno wjadały. Dajcie wy kaczkom zjeść trochę, co? Ojej, a wy łobuziaki skaczecie i skaczecie, nie? Wesoło jest. Powiem wam, kurczę, te małe się urodziła, już pełno osób u mnie pozamawiało, że chce kuski. E, też możecie, może te osoby oglądają, no ale na spokojnie. Najpierw czekamy, żeby one urosły. Jeszcze jest dobry na pewno miesiąc czasu, żeby tak same już dosłownie jadły.
Co prawda no te od Elżbiety są chyba tam tydzień czy więcej starsze, więc one będą szybciej do odstawienia, a te no, te się urodziły, kurczę, kiedy to one się urodziły? dwudziestego drugiego chyba lutego, tak więc jeszcze muszą trochę być z mamą, ale fajnie wyglądacie, jak te wszystkie się ustawicie. Normalnie na tego, na miniaturkę będzie zdjęcie. No pokażcie się. Ryjaki. Wszystkie normalnie przed kamerę się ryją, jak to dzieci, no. Jak najbardziej, żeby były widoczne. Z tych wszystkich tylko ta będzie miała rogi, ta w środku, ta najmniejsza. Z tego co tak widać, o ta. Pokaż się, o, ty będziesz miała różki. A reszta prawdopodobnie wszystko będzie bezrożne. No koza bezrożna, koziołek bezrożny, to też wiadomo, że przewaga będzie bezrożnych. Aczkolwiek no w tamtym roku było podobnie, koziołek, kózka bezrożni, a młodych było pół na pół, tak więc to wszystko zależy od genów. Czy, czy po dziadkach więcej genów odziedziczą, czy też mniej. Hyc. Przy okazji, jak już są kozy, pokażę wam te małe baranki, jak wyglądają. Akurat dostałem marchewkę teraz, jakąś pietruszkę, coś tam, seler. O, jedzą sobie tutaj, nie będę im też przeszkadzał. Wczoraj nawet trochę dostały winogrona, mówię, żeby spróbowały. Tak więc wszystkiego po trochu ich uczę. No co, no rosną jak rosną, no. Wiadomo, że to na drożdżach nie są karmione, to też szybko będzie ta waga im nie będzie im po prostu przybywała. Podobnie jak i u tych, u tych jest trochę więcej. O, jest samiczka. Była puszczona drugi raz i powiem wam, że chyba się teraz już zakociła, mi się wydaje. Już chyba tam jest. Kotna. Tutaj też tu dostały. Ona też jest jeszcze od wczoraj ich trzyma, bo i dostały ziarno, i dostały siano. Jakieś jabłka dostały rano, coś tam wczoraj jeszcze miało pościelone, to żarcie, zobacz, jakie, zobaczcie jakie one mają brzuchy na, napasione, tak więc im jeść to się za bardzo nie chce. Tamta też się okociła, ale to w kolejnym filmie wam powiem o wykocie. Już jakiś czas temu. Wczoraj też mi się okociła ta siwa. Dobra, zaraz zamknę, tylko wam tą siwą pokażę. Wczoraj się okociła ta siwa. No nagrywam teraz w piątek. Wczoraj się okociła ta siwa, tam widziałem już jest wiele mało, jest dużo. Ale też filmik tak może nagram od razu od tej siwej i od tamtej, jako jeden film, żeby po prostu nam się nie rozdwajać na dwa filmy i żeby one tam trwały po, po kilka minut, bo to też nie ma sensu, jak są takie króciutkie. Ja osobiście jakoś mi się ogólnie jak y, ogląda jakieś filmy, to żeby były dłuższe, żeby nawet było i rzadziej i dłuższe by były niż y, częściej i krótsze. Ale nie mówię akurat o swoim kanale, bo no wiadomo, u mnie to teraz z tymi filmami to też nie jest za dobrze.
Tak więc no też czasu nie ma, jak to wiecie, jak to jest na wsi. Ale no trochę się tutaj zaniedbałem z tym wszystkim, z tymi filmami, bo dużo rzeczy jakieś podochodziło, poodchodziło i się pozmieniały. I kurczę nie ponagrywałem i teraz już one mogły porosnąć, czy się pokocić, a wy o tym nawet nie wiecie. Ale tu się rachtacie po drzewie, no. Jak to kozy, nie? No, łobuziary. Chodź mała, chodź. Tylko po drzewku chycać, nie? Dobra, to by było na tyle z wypuszczania. Ja już im tutaj, jak widzicie, dałem. O, chodź Sonia. Sonia, jeszcze nie weszłaś, tak? Wczoraj mi zjadłaś jajko kacze, ja widziałem na podwórzu. Widziałem, że była skorupka. Nieładnie, nie, nie je się kaczych jaj. Później wam w następnym filmie też o historii powiem. O, o tym Soni, bo też... No, uspokój się, Baśka. On, ona ci nic nie zrobi. Uciekajcie, chodź Sonia. Chodź, zamkniemy cię, bo widzisz, one ci tu poturbują. Ktoś, myśleliśmy, że nam otruł Sonię, bo naprawdę z dnia na dzień mocno schudła, nie chciała nic jeść. Ledwo to żyło. Na nogi tylne nie chciała chodzić, aczkolwiek no, naszymi sposobami ją wyleczyliśmy, ale to może w, w następnym filmie. E, tak więc ja już nie przedłużam, jeśli odcinek wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie i cześć. No już uciekaj do końca, chyba że chcesz znów od Bianki dostać i Baśki. Chowaj się, no. Już do siebie. Już, chodź.